Siemanko, witam Cię serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałbym Ci przedstawić trening cardio połączony z brzuchem. Wyglądać to będzie tak, że będzie trening, który będzie pomieszany. Jedno ćwiczenie będzie cardio, a drugie będzie brzucha. Łącznie ćwiczeń będzie trzydzieści, a trening będzie trwał około dwudziestu minut. Także bez zbędnego gadania, zaczynamy. Ok, rozpoczynamy za dziesięć sekund. Ja już mam stoper włączony. Pierwszym ćwiczeniem standardowo, żeby się dogrzać, będą pajacyki. trzy, dwa, jeden, lecimy. Pamiętajcie, że jest to trening cardio, także staramy się, żeby ten puls był przyspieszony podczas całego ćwiczenia, bo zależy nam na spaleniu tego tłuszczu i wybudowaniu mięśni brzucha. Zostało trzynaście sekund. Lecimy cały czas. Ok, przerwa dziesięć sekund. Odpoczynam, odpoczywamy, przeskakujemy sobie z nogi na nogę. Następny będzie przysiad i łokieć do kolana. Lecimy. Przysiad, łokieć do kolana. Cały czas lecimy. To są dwa ćwiczenia takie wstępne, żeby się przygotować do tych głównych. Zostało dziesięć sekund. Cały czas lecimy. Pamiętajcie, że te dwadzieścia sekund to wcale nie jest taki długi czas. I jak się zaprzemy, to damy radę zrobić cały trening. Bez problemu. Przechodzimy do planka. Pozycja prosta, brzuch spięty i trzymamy. Cały czas trzymamy w jednej pozycji. Utrzymujemy tą posturę poprzez napięcie mięśni brzucha. I tak trzymamy. Zostało siedem sekund. Ok, przerwa. Przechodzimy na stopy. Następnym ćwiczeniem jest skip A, czyli kolana wysoko. I lecimy. Kolana wysoko, możemy sobie pomóc, trzymając tak dłonie, żeby wyznaczyły nam wysokość podbicia tych kolan do dłoni. Tak z boku to w taki sposób wygląda. I lecimy cały czas. Połowa czasu.
Cały czas lecimy. Staramy się zachować jedno tempo. Nie zwalniamy ani nie przyspieszamy. I trenujemy naszą wydolność. Następnym ćwiczeniem jest plank bokiem. Ruchomy. Jeśli <clears throat> nie jesteście w stanie zrobić tego na stopach, to róbcie z takiej pozycji, tak? Tak pracujecie. Jeśli jesteście w stanie, idziemy tak i pracujemy. Góra, dół. Powinniście czuć mocno, jak pali tutaj boczna część brzucha, bo właśnie ona tu pracuje podczas tego ćwiczenia. <clears throat> Ok, przerwa. Idziemy na stopy. Będziemy robić skip C, czyli pięty o pośladki. Lecimy. Skip C. Z boku tak to wygląda. I pamiętajcie, lecimy w jednym tempie. Nie przyspieszamy tutaj, nie zwalniamy, tylko cały czas lecimy sobie. Zostało dziesięć sekund. Ok, przerwa. Przechodzimy na drugą stronę planku. I tak samo. Jeśli nie możecie, to róbcie to z pozycji kolan. Tutaj też brzuch pracuje. Jeśli jesteście w stanie, to pracujemy od stóp. <clears throat> I idziemy ruchem jednostajnym cały czas. Pracujemy sobie. Została połowa czasu. Ja już czuję, jak mnie mięśnie palą. Mam nadzieję, że wy też czujecie. No to o to chodzi. Ok, przerwa. Przechodzimy z powrotem na stopy. To też jest celowe zamierzenie, żeby tak cały czas wstawać i siadać, żeby dodatkowo było jakieś zmęczenie. Teraz jest odstawno-dostawny przysiad. Lecimy. <clears throat> Nie potrzebujecie dużo miejsca. Zobaczcie, że ten krok odstawno-dostawny jest krótki. Na długości maty, czyli jakieś, nie wiem, metr pięćdziesiąt może. I sobie lecimy. Zostało siedem sekund.
Powolutku lecimy jednym tempem. Ok, przerwa. Kładziemy się na plecach i robimy rowerek. Czyli łapiemy się za głowę, staramy się łokcie jak najbliżej kolana, albo żeby dotknęły. Pamiętajcie, żeby łopatki mieć na zewnątrz podczas tego ćwiczenia. Łopatki mają być w górze. One mają być nad ziemią. Dodatkowo nie dotykamy stopami ziemi. Ten brzuch ma być cały czas napięty, a przez to, że położymy stopy na ziemi, to dajemy temu brzuchu odpocząć. Ok. Przerwa dziesięć sekund. Teraz jest troszkę trudniejsze ćwiczenie. Wstajemy i robimy padnij powstań. <clears throat> Lecimy. Czyli do ziemi, do góry. Zrobię to z boku. Do ziemi, do góry. Do ziemi, do góry. I tak w jednym tempie. Próbujemy. Lekko biodra wypychamy. I pracujemy. dziesięć sekund zostało. Dacie radę. trzy sekundy, czyli ostatni raz. Przerwa. Ok, następna jest tak zwana wspinaczka górska, czyli idziemy trochę jak do pozycji plank, tylko że będziemy na dłoniach, a nie na łokciach i pracujemy w jednym tempie. Lecimy cały czas. Ten mięsień brzucha powinien właśnie mocno pracować tutaj, bo on odpowiada za utrzymanie tej pozycji i on odpowiada też trochę za ściąganie tych nóg do, do klatki piersiowej, w kierunku klatki piersiowej. Ok, przerwa i przechodzimy na stopy z powrotem. Robimy bieg w miejscu, czyli nogi nisko i sobie pracujemy. Lecimy i pracujemy cały czas. Też staramy się jedno tempo utrzymać. Tak? Lecimy sobie w jednym tempie. Stała połowa czasu. Pamiętajcie, że to są ćwiczenia brzucha, ale też cardio, żeby przyspieszyć proces uwidaczniania tych mięśni. Lecimy, lecimy. Ok, przerwa. Lecimy na plecy teraz. <clears throat> Kładziemy się na plecach. Staramy się dłońmi dotknąć kostek w taki sposób, żeby łopatki nie dotykały ziemi. I pracujemy. Pracujemy tutaj cały czas.
Mięśnie boczne brzucha mocno pracują, bo one odpowiadają za te nasze przechylanie się z jednej strony na drugą. Pamiętajcie, że te ćwiczenia możecie wykonywać wszędzie, na działce, w domu, w przerwie w pracy możecie puszczać nawet i oglądać i ćwiczyć razem ze mną, żeby odpocząć psychicznie trochę. Ok, teraz przeskoki, wykroki. <clears throat> Lecimy, tak przeskakujemy przez trzydzieści sekund. Ja wiem, że czujecie zmęczenie, ale tak naprawdę wszystko idzie ułożyć sobie w głowie. Można myśleć o czymś innym, o czymś przyjemnym. Wtedy od razu łatwiej wykonuje się te ćwiczenia. czternaście sekund, czternaste ćwiczenie to jest, dwie sekundy zostały. Ok, przerwa. Będzie piętnaste. piętnaste to jest rozluźnienie, żeby wprowadzić nas do drugiej serii tych ćwiczeń. Przerwa jest na razie. Zaczynamy. Sobie przeskakujemy na luzie. trzydzieści sekund, same przeskoki. Pracujemy powolutku. <clears throat> Pamiętajcie, że do tych ćwiczeń nie możecie zapomnieć też o zbilansowanej diecie i odpowiedniej jakości i długości snu. Bo sen jest bardzo też ważny. To jest, jak niektórzy mówią, naturalny, najlepszy steryd. Jak nie ma snu, też organizm źle działa. Ok, przechodzimy do pajacyku. Lecimy w jednym tempie. Sen daje nam najlepszą regenerację dla organizmu. Dzięki niemu możemy przekraczać właśnie następne granice. Mamy więcej siły podczas treningu i w ogóle, że to jest podstawa. Ok, przerwa. dziesięć sekund przerwy, później przechodzimy do e, przysiadów i łokciem dotknięcia kolana, a później już będą stricte na brzuch ćwiczenia. Lecimy. Raz i po przekątnej. I cały czas praca. Damy radę. Pracujemy sobie. Została połowa czasu. Już jest połowa ponad treningu za nami. Nie jest tak źle, jak to wygląda.
Zostało pięć sekund. Ok, przerwa. I idziemy na łokcie i stopy i robimy pozycję plank. Zaczynamy. Trzymamy taką posturę. Ten mięsień brzucha ma trzymać tą pozycję. Ja czuję, jak mocno mi się brzuch spina podczas tych ćwiczeń. I tutaj cała pozycja powinna właśnie być trzymana na brzuchu, nie na plecach, nie na lędźwiach. Mięśnie brzucha mają to trzymać. Ok. Następnym ćwiczeniem jest skip A, czyli kolana do y, kolana wysoko. Lecimy w pach. Pracujemy jednym tempem. Dla przypomnienia, jak to wygląda z boku, jak to wygląda z przodu. I sobie lecimy. Zostało piętnaście sekund. Cały czas pracujemy. Nie poddajemy się, bo nie jesteśmy leszczami. Jesteśmy twardzi. Jak nie jesteście w stanie zrobić jakiegoś ćwiczenia, bo jest wam za ciężko, to po prostu jedną serię odpocznijcie, zróbcie sobie przeskoki z nogi na nogę, powróćcie w następnym ćwiczeniu. Ważne, żeby wykonać cały trening. I tak, jak nie jesteście w stanie, pracujecie z kolan. Jeśli jesteście w stanie, idziemy na stopy. Pracujemy bok. Bo to nie jest żaden wstyd, jeśli nie jesteśmy w stanie zrobić jakiegoś ćwiczenia. Ważne, żeby się nie poddawać, bo to jest najważniejsze. Bo czasem ludzie robią na przykład dwa, trzy ćwiczenia i mówią, eh, dla mnie jest za ciężkie, ja tego nie zrobię. A oni tak naprawdę bardzo często są w stanie to zrobić, tylko poddają się na samym starcie. Jeśli nie będziecie poddawać się, będziecie mieli ten nawyk, że po tym jak wam się nie wychodzi coś, to próbujecie dalej. Chwilę odpoczynku i dalej lecicie. <clears throat> To naprawdę zbudujecie to sobie w głowie i dla was już wtedy to będzie norma. <clears throat> Lecimy. Naprawdę bardzo dużo rzeczy siedzi w naszej głowie. Jeśli sobie powiemy, że nie damy rady, to nie damy. Jeśli powiemy, że damy, bardzo często jesteśmy w stanie dać radę. Lecimy. Przerwa. Ja się już zagadałem trochę. Lecimy na plank bokiem, druga strona. Ruchomy plank. Tak samo z kolan. Jeśli nie jesteście w stanie, jeśli jesteście, idziecie na stopy i praca. I część boczna brzucha tutaj mocno pracuje.
Lecimy. Została połowa czasu. piętnaście sekund. dziesięć sekund. Ok, przerwa. Teraz robimy odstawno-dostawny przysiad. Lecimy od krawędzi, zaczynamy. Ten zawsze pierwszy jest jakiś krzywy, ale po przysiadzie już wszystko się stabilizuje. Odstawno-dostawny przysiad. I tak lecimy cały czas. Niech te nogi się budują, one muszą być silne, mocne. Lecimy. <clears throat> Budujemy tą wytrzymałość. Nie poddajemy się. Zostało dwie sekundy. Zaraz przerwa. Patrzę tak na niebo. Wydaje mi się, że zaraz zacznie padać. Ale ja na pewno skończę ten trening. Nie ma opcji. Kładziemy się na plecy i rowerek. I lecimy. Łopatki nad ziemią. Jak mówiłem. I stopy też nad ziemią. Nie kładziemy ich na ziemię. W żadnym wypadku. Ten mięsień brzucha ma być cały czas napięty. Jednym tempem. Jednostajnie pracujemy. Ok, przerwa. Przechodzimy na najcięższe ćwiczenie, tak zwane padnij powstań. Ja będę to robił z boku, bo trochę nawierzchnia tutaj jest mokra i nie chcę się po prostu wywrócić. I lecimy. Cały czas jednym tempem. Jeśli dla Was to tempo jest za szybkie lub za wolne, dopasujcie je do siebie. Ono nie musi być takie samo jak moje. Ważne, żeby ćwiczenia były wykonywane. To jest najistotniejsze w tym wszystkim. Zostały dwie sekundy, jedna przerwa. Ok, teraz będzie wspinaczka górska. Przechodzimy sobie na dłonie i będziemy lecieć. Dobra, lecimy. Uroki działeczek. Jakiś piesek sobie szczeka. Mimo tego, że jest siódma trzydzieści, to już ktoś jest na działeczce. Od rana w taką pogodę.
piętnaście sekund zostało. Sorki. dziewięć. Zamyśliłem się troszkę. I lecimy. Ok. Jest przerwa. Następnym ćwiczeniem jest bieg w miejscu, czyli stajemy na stopy i będziemy lecieć. Ok. Bieg w miejscu. Jednym tempem cały czas pracujemy sobie. Zostało dwadzieścia sekund. Ćwiczeń już jest naprawdę końcówka, pozostały trzy i zamykamy już ten dzień. Zamykamy trening. Jest sukces. Lecimy. Zostały trzy sekundy. Cały czas praca. Ok, przerwa. Przechodzimy na plecy. Czyli cały czas wstajemy, kładziemy się, kładziemy, wstajemy. I tak do znudzenia lecimy. Staramy się dłońmi dotknąć kostek. Dotykamy sobie kostek. Łopatki mają być nad ziemią. Ten brzuch ma być spięty. I pracujemy. Zostało tylko dziesięć sekund. Ostatnie dwa ćwiczenia, w czym jedno to rozluźnienie. Jak jesteście już w tym momencie, to już jest z górki. Idziemy na stopy. Będziemy przeskakiwać z nogi na nogę przez trzydzieści sekund. Później rozluźnienie trzydzieści sekund. Kończymy trening. Lecimy. Przeskoki z nogi na nogę. Możecie sobie położyć właśnie dłonie na biodrach. Jeśli chcecie, możecie sobie w takiej pozycji trzymać. Możecie sobie za głową trzymać. Mi wygodniej jest na biodrach. Zostało dziesięć sekund. Lecimy cały czas. Już jest końcówka. Jesteśmy zmotywowani, żeby zrobić ten trening do końca. Ok, przerwa. Ostatnie ćwiczenie, żeby ustabilizować już ten oddech. Będzie przeskakiwanie z nogi na nogę. <clears throat> Ok. I trzydzieści sekund pracy. Już jest po wszystkim. Już możemy odpocząć. Wypiliśmy kawkę. Możemy zjeść śniadanie. Jeśli chcecie jeść śniadanie przed treningiem, to radzę półtorej godziny przed, żeby komfortowo się ćwiczyło po prostu. Zostało osiem sekund. Cały czas pracujemy.
I trzy, dwa, jeden. Brawo. Dziękuję Ci, że byłeś, byłaś ze mną do samego końca. Jeśli Ci się udało, to super. Nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, kliknąć dzwoneczek, żeby być na bieżąco, napisać komentarz i dać łapkę w górę. I do następnego. Trzymajcie się. Siemanko. Cześć.